I rozpoczynamy.
Proszę bardzo.
Polecajka na Halloween?
Na Halloween zdecydowanie Dead by Daylight.
Na Wszystkich Świętych Listy z zaświatów.
To może Bloodborne'a.
Słuchajcie, dynia, świeczki, Cthulhu Death May Die i jesteście ugotowani przez całe Halloween. Po prostu czujecie się świetnie. Death May Die, śmierć was zabije, śmierć was zje. Będziecie czuć ten klimat na pewno.
A to po co znowu kanapa? Może nad kanapą powiesimy gołą babę.
Mhm.
A?
I nie, jedną tu, jedną tu i nie będziemy mógł wykadrować tak, żeby nie było. Albo tu, tu taka duża goła baba.
I myślę, że goła baba i trzy lustra.
Albo goła baba i goły chłop, żeby były równe, te, równość, ale ten.
O! O, jestem za.
I będziemy przeklinać, jak będzie przychodził. Idealnie.
O, o, o ty goły chłopie jeden, ty.
Tak, tak będziemy mówić, jak dorośli.
Popatrzcie, co mi Maciek na biurko rzucił. Ślicznego Zombicide'a Czarną Plagę. Jeżeli też chcecie mieć takiego u siebie, to już niedługo, dlatego że mamy dodruk Zombicide'a Czarna Plaga i już jest w drodze z Chin do Polski. Więc wyczekujcie, wyczekujcie.
Ja na Halloween stanowczo polecam Massive Darkness, a zwłaszcza dla fanów Diablo. Na pewno odnajdziecie się w tej grze.
Dobra, no to polecam Stranger Thingsy. Jak najbardziej. Dobra kooperacyjna gra. Możecie zasiąść do stołu przy dobrym trunku i przy słodyczach.
Co polecacie na Halloween?
Na najbliższy Halloween polecamy Słowołacz.
Jest to gra imprezowa z ukrytą tożsamością. Bardzo fajna.
Szanowni.
Co to za wielkie pudełko?
To wielkie pudełko to jest Mass Production Copy, czyli coś, co dostajemy na ostatniej prostej i sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Do druku Mage Knighta w wersji Ultimate Edition. Sprawdziliśmy to, zapróbowaliśmy to i teraz Tomasz powie nam, gdzie teraz znajdują się nasze kopie wydrukowane.
Nasze kopie właśnie się ładują do kontenera, który będzie wyruszał do nas z Chin za niedługo, pod koniec roku powinien być u nas.
Mhm, a to tak przy okazji zapytam, jaki status yy, Wodnego Świata?
Jeśli chodzi o mój ulubiony dodatek do mojej ulubionej gry.
No właśnie, Tomasz. Wodny Świat czym jedzie?
Wodny Świat jedzie pociągiem. I powinien być u nas dostępny za jakieś półtora do dwóch tygodni.
Co portalowego byś zagrał na Halloween?
Marvel Zombies Rewolucja Bohaterów.
W sumie Zombicide wygląda halloweenowo, więc czemu by nie?
Pytacie, co dzieje się teraz w projekcie Thorgal. Ostatnio dostaliśmy sample z fabryki, czy taki egzemplarz przedprodukcyjny, w którym ocenialiśmy, czy wszystko w środku wygląda tak, jak powinno, czy karty pasują do wypraski, czy figurki tam się mieszczą, jak wyglądają kolory, czy komponenty są właściwej jakości i wielkości. Prawie wszystko zaakceptowaliśmy, tam były jeszcze drobne zmiany, które musieliśmy wprowadzić, mm, zwłaszcza do, zwłaszcza do wypraski. Natomiast cały proces ma się już ku końcowi. Prawie wszyscy partnerzy zakończyli też lokalizację, czyli mamy już wersję hiszpańską gotową, niemiecką, polską, angielską i tak dalej. No i właściwie produkcja rusza na dniach. A komiksy mamy cały czas i zachęcamy do czytania. O, no właśnie, skończył się też Pledge Manager, czyli przedsprzedaż w naszym portalowym sklepiku. Jeżeli nie kupiliście do tej pory Thorgala, niestety musicie poczekać do jego premiery, czyli do pierwszego kwartału przyszłego roku.
Masz za głową Białoruś.
Mam na projekt. Taki będzie, taki,
Ja tu naciskam, a tutaj się odpowiedni kwadrant, a tam się pojawia, nie? To jest bardzo dobre. Tutaj, tutaj jest, w tym momencie jest nasz kontener. Pyk i, i się świeci.
Widzisz, my...
Macie moje zezwolenie, możecie to sobie kupić. Co polecasz na Halloween?
Mm, Dead by Daylight. Jest morderca, e, są ofiary, jest takie a, a, nas zabije. E, zajebiste na Halloween.
Ja polecam na Halloween, ale nie tylko, pięćdziesiąty pierwszy stan, bo to jest dobra gra, więc warto w nią zagrać zawsze.
Ja dla Was polecę Dreadful Circus, czyli bardzo fajna, ciekawa i super zilustrowana gra imprezowa na wspaniałe wieczory.
To na imprezę halloweenową to najbardziej chyba Listy Zaświatów.
Gremiał polecam na Halloween, Potwory w Tokio, mroczna edycja.
Oto nasza najnowsza premiera Portal Games, czyli Stranger Things. Na pewno serial Netflixowy kojarzycie i tutaj znajdziecie absolutnie wszystko, co w serialu najlepsze, czyli cały ten klimat Hawkins. Jest to oczywiście koop figurkowy, z czego Simon właśnie słynie. No i najfajniejszą rzeczą tej gry jest to, że jest ona mega prosta do zagrania, ale trudna do wygrania. Więc jeżeli lubicie koopy, macie drużynę do grania właśnie w takie gry, no to zapraszamy do sklepu i grajcie razem z nami. Do zobaczenia.
Z jednej strony...
Szanowni Państwo, jest bardzo ważna informacja. Do naszego kraju zbliża się gra hegemonii. Bezwzględna walka o dominację w państwie. Klasa średnia, kapitaliści, ci trzeci oraz państwo, oni zaraz spróbują nami zawładnąć. Dlatego bardzo serdecznie Państwa ostrzegam. Hegemonii coraz bliżej, coraz bliżej polskich portów, coraz bliżej polskich domów, polskich rodzin i polskich miast.
Wieści od Gaby part dwa.
Wieści od Gaby part dwa. Mam oto tutaj e, pudełko, które jest tylko poglądowe, ponieważ nasza wersja będzie po polsku. E, prace nad rootem się zakończyły. Teraz wszystko jest po stronie fabryki.
Właśnie do Polski docierają fantastyczne fabryki, a wraz z nimi cały zestaw, czyli dodatek Manufrakcje, który dodaje do gry jeszcze więcej e, różnych wariantów, dwie e, promoski, karty promocyjne oraz mata, która jest w języku polskim i jest dwustronna.
Dawid, Dawid, jaka polecajka na Halloween?
Słodycze, jeszcze raz słodycze.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, to zapraszamy do wjazdu na nasz kanał, gdzie zobaczycie więcej materiałów z Portal Games. Tutaj możecie kliknąć w następny film i do zobaczenia następnym razem.